W Rzeczycy, w gminie Tuczno, funkcjonuje biogazownia rolnicza. Rok temu instalacja została przejęta przez firmę Romgos. Obecnie planowana jest rozbudowa zakładu. Co o biogazowni w swoim sąsiedztwie myślą samorządowcy i zwykli mieszkańcy?
Biogazownia w Rzeczycy wpisała się już w nasz lokalny krajobraz. Na początku nie obyło się bez obaw, zarówno moich, jak i, jak i lokalnej społeczności. Byłem wówczas radnym i pamiętam, jak inwestor zapewniał, że ta inwestycja nie będzie w żaden sposób uciążliwa dla mieszkańców. Otóż po realizacji tej inwestycji okazało się, że jednak emituje ten nieprzyjemny zapach, na który uskarżali się mieszkańcy. Niestety inwestor na to skargi, na te uwagi nie reagował.
Ja tu nie mieszkałam tych, w ten czas, bo ja tu dopiero cztery lata mieszkam, a trzy jestem sołtysem. Ale to była tragedia, bo do mamy przyjeżdżałam, to naprawdę nie szło wytrzymać. Wszystko zmieniło się, kiedy biogazownię przejęła firma Romgos. Zaczęli słuchać to, co my mamy do powiedzenia, mieszkańcy, i zaczęli z nami współpracować. Na naszą prośbę została przykryta laguna z odpadami rolniczymi. I w tej chwili smród jakby całkiem zaginął.
Brak uciążliwości jest bardzo ważny, ale biogazownia przynosi mieszkańcom gminy także realne korzyści.
Ja nie muszę już teraz myśleć, gdzie się pozbywać moich odpadów. Odpady dostarczamy po prostu do biogazowni, jest to przetwarzane, nie muszę tego wyrzucać, kombinować, szukać jakichś firm, które mogą to zutylizować, bo też z tym jest ciężko. Sprzedaję sobie te substraty tutaj. Są one przetwarzane, dzięki temu też nie zanieczyszczają środowiska. No i ja z tego mam oczywiście jakieś pieniążki, gdzie wspiera też to mój budżet rolniczy, tak? Do tego dochodzi fakt, że te naturalne nawozy bardzo dobrze poprawiają strukturę gleby, co widać zresztą w tym roku i jest z tego efekt naprawdę bardzo fajny.
Przejmując instalację biogazową, jej stan był strasznie zaniedbany. Ta instalacja była źle prowadzona. Dzięki zwiększeniu kadry, zwiększeniu personelu mamy pełne obłożenie przez cały okres pracy. Zawsze instalacja jest monitorowana. Aktualnie czujemy się jako grupa Romgos, ja również osobiście, jako część lokalnej społeczności. Do tego stopnia zbudowaliśmy zaufanie Że padła decyzja całej naszej grupy, żeby instalację, która stoi z tyłu o mocy jednego megawata, rozbudować do instalacji, która nie będzie biogazownią, tylko będzie zakładem produkującym bio-L N G i nawozy o ekwiwalentnej mocy trzech megawatów. Głęboko wierzę w to, że bardzo szybko uda nam się tą instalację rozbudować i zrobić z niej jedną z najnowocześniejszych instalacji w Europie, bo w Polsce takiej instalacji, którą my planujemy jako Grupa Romgos, jeszcze nie ma.
Mamy tutaj do czynienia z inwestorem, który jest wiarygodny i możemy mu zaufać. Każdy funkcjonujący na terenie gminy zakład oznacza miejsca pracy i cieszę się właśnie, że, że w tej biogazowni, w tym zakładzie zatrudnienie znalazło kilka, kilkanaście osób. Ponadto nowy właściciel jest rzetelnym płatnikiem podatków. Dzięki rozbudowie kwota podatku zwiększy się i będziemy te, te dodatkowe środki mogli przeznaczyć na nowe inwestycje.
Nie ma się czego obawiać, naprawdę. A można z tego nawet dla wioski korzyści mieć. Ludzie, jak mają jakieś problemy, mogą się zgłosić do firmy, jakieś drobne prace na terenie biogazowni zawsze dostaną. Zimą nie mamy problemu z odśnieżaniem dróg, bo pracownicy firmy te drogi nam odśnieżają. Nie musimy się już martwić. Cieszymy się bardzo, że biogazownia ma plany rozbudowy przykrytej hali do segregacji substratów, bo nie będzie już w ogóle żadnego zapachu.
Jak poznać, czy inwestor jest uczciwy?
To, co bym powiedziała osobom obawiającym się biogazowni w swoim rejonie, rozmawia z nowymi właścicielami i po prostu jak będzie dialog, będzie on rozmawiał z wami, to będzie dobrym sąsiadem i będzie okej.